O nie, tylko, tylko nie to, tylko nie, nie film o studiach. Przez pięć lat prowadzenia tego kanału dostawałem jakieś dziewięć miliardów komentarzy z zapytaniami odnośnie tego, co studiuję albo co studiować. No, sęk w tym, że troszeczkę was okłamałem. A było tych komentarzy tyci, tyci mniej. No a ja sam do niedawna jeszcze nie bardzo mogłem wypowiadać się na temat studiowania, bo jakiś czas temu miałem może szesnaście lat i byłem pryszczatym gnojkiem, a z tego co mi wiadomo, wtedy niewiele wie się o studiowaniu, chyba, chyba że jesteście tym gościem. Wtedy nawet jak macie dziewięć lat, możecie sobie zbudować własną rakietę kosmiczną i wypieprzyć nią gdzieś w kosmos. Ale to nie wszyscy tacy. Starsi widzowie pamiętają ten film, w którym opowiadałem, jak to jadę na egzaminy A S P i zgadnijcie, czemu nie było kontynuacji. Hmm, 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 hmm. Kurczę, może, może Fanggotten zapomniał, <laughs> zapomniał o tym powiedzieć, że się dostał. No, trochę zabrakło, ale w zasadzie i tak dosyć niedużo i wszedłem tam z buta totalnie nieprzygotowany. Moje niegdyś całkiem niezłe i ponadprzeciętne umiejętności rysowania teraz są raczej dosyć śmieszne w porównaniu z tym, co potrafią moi rówieśnicy. Tak więc ewidentnie brakuje mi dalej warsztatu, tak samo jak brakowało mi go wtedy, wtedy na egzaminach. Rysowanie właściwie zaniedbałem już lata temu. Dużo bardziej kręciły mnie formy cyfrowe, które w końcu też zaniedbałem, ale tutaj macie przykład moich prac fotomanipulacji z dwa tysiące trzynastego roku bodajże, więc miałem wtedy według moich obliczeń jakieś piętnaście szesnaście lat. I z racji, że byłem świeżo po maturze i nie dostałem się na krakowską A S P, musiałem poszukać sobie czegoś innego. Najlepiej czegoś, co może nie zmarnowałoby mi kilku lat życia, w sensie, żeby to nie był aż tak głupi wybór. Ja na szczęście miałem taki komfort, że po części sam się utrzymywałem, więc w zasadzie szukałem czegoś, co w jakiś sposób pomogłoby mi się rozwinąć, poszerzyć horyzonty i uzupełnić to, czym się aktualnie zajmuję. No, fajnie jeszcze, gdyby to się wiązało z jakąś moją ciekawością świata, czy po części chociaż z zainteresowaniami. No i w końcu padło na socjologię, udało mi się tam dostać na Uniwersytet Jagielloński i proszę się jeszcze nie śmiać, spokojnie, jakby przejdziemy do dalszych kwestii, więc zanim zaczniecie tutaj wklejać jakieś memy z Kwejka, że <laughs> socjo-, co jeszcze? Kulturozna- albo psychologię może, może sobie postudiuj, co cwaniaczku? <laughs> Ale o tym spokojnie, o tym jeszcze będzie w dalszej części filmu, jeszcze spokojnie was zniszczę. Ale czym w ogóle jest socjologia? E, na to pytanie odpowie wam mój e, odwieczny przyjaciel Kuks z kanału Kuks.
Przez wielu ludzi ta nauka uznawana jest za specyficzną, dzięki Adaś, gdyż tak naprawdę nikt nie wie, o co w niej chodzi.
Ale może trochę zbliżymy ten termin. Jakbym miał określić to jednym zdaniem, co to jest socjologia, to nauka ta jest dobra. No ona uczy skutecznie swoich uczniów.
Okej, ale jest szansa, że, że nie wszyscy dostali dokładnie tą odpowiedź na swoje pytanie, jaką, jaką chcieli dostać. No więc trochę innymi słowy, socjologia jest po prostu nauką, która skupia się na społeczeństwie, na jego strukturach, na relacjach wewnątrz niego i na prawach, które, którymi społeczeństwo się rządzi. I to, co powiedziałem, to jest raczej spore uproszczenie, dlatego że socjologia jako nauka ma bardzo dużo różnych podkategorii. Na przykład, hej, a może lubisz muzykę? No to hej, mam tutaj dla ciebie super, sprawdzaj, socjologia muzyki. Znasz? A może zamiast gołych babeczek wolisz oglądać foodporny? No to właściwie to, to w niczym ci to nie pomoże, ale jeżeli by cię to interesowało, jest coś takiego jak socjologia jedzenia. Jakkolwiek głupio by to nie brzmiało. To, co po prostu próbuję powiedzieć, to fakt, że socjologia bada przeróżne rejony życia, wszystkie te, które mogą mieć jakiś charakter społeczny. I socjologia jest niestety chyba jednym z tych kierunków, o którym ciężko wspominać bez jakichś przytyków w stylu <laughs> haha, socjologia, co ty będziesz potem robił? Dlaczego to się może przydać? Co, gwoździa tym nie wbijesz? <laughs> I szczerze mówiąc, bardzo długo właśnie przez takie reakcje i takie uprzedzenia trochę wstydziłem się mówić o tym, co studiuję i, i powodów takich podstaw jest kilka, co najmniej kilka. Jest to zazwyczaj po prostu brak wiedzy. Ludzie nie wiedzą, co to jest za nauka, czym się zajmuje i w jaki sposób można ją wykorzystać. Najczęściej to po prostu <laughs> kwejkowe przytyki ludzi, którzy nie mają zielonego pojęcia, o czym mówią, tylko powie- powielają żarty zasłyszane gdzieś tam albo zobaczone w internecie. No jest oczywiście bardzo duża szansa, że macie jakiegoś znajomego, który skończył socjologię i, i zgadnijcie co, jest teraz pod mostem i, i ćpa herę, dlatego że, że to był kompletnie zły wybór życiowy. Hej, a słuchaj tego, ja mam y, sześciu kolegów, którzy skończyli kierunek politechniczny, konkretnie informatykę i wszyscy z nich Wszyscy z nich są teraz menelami pod sklep. Wcale nie, ale potrzebowałem czegoś, żeby, żeby poprzeć moją tezę. W sensie nie ma naprawdę co kierować się za każdym razem sytuacją życiową jednej czy dwóch osób, tylko dlatego, że po prostu skończyli akurat ten kierunek, a prawdopodobnie gdyby skończyli jakikolwiek inny, mógłby być zupełnie tak samo. Jeżeli dalej masz jakieś jeszcze wątpliwości, poczekaj. Spokojnie wstrzymaj się z komentowaniem, bo poruszę jeszcze kilka innych ważnych kwestii. Bo socjologia wbrew pozorom może być bardzo praktyczna. Zaraz obok różnych koncepcji czy podstaw teoretycznych uczymy się takich rzeczy na przykład jak przeprowadzanie rzetelnych badań jakościowych czy ilościowych. Tak więc jeżeli ktoś chciałby iść akurat w tym kierunku, no to jakby kilka pierwszych rzeczy, które od razu mi się nasuwają, chociaż jest ich dużo więcej, to nie wiem, to może być przeprowadzanie komercyjnych badań na zlecenie, to może być praca w instytucjach państwowych takich jak Główny Urząd Statystyczny, albo praca nad badaniami w celach marketingowych. Wszelkie te infografiki czy dane demograficzne, które widzieliście, nawet z gier, są zazwyczaj przeprowadzane przez ludzi, którzy mają wykształcenie socjologiczne albo liznęli socjologii, ponieważ to jest właśnie nauka, która między innymi tym się zajmuje. A dane bardzo często w marketingu czy w ogóle na rynku to bardzo duża wartość, czasami na wagę złota. I tutaj taki losowy przykład. Firmy, które oferują swoje produkty bądź usługi, muszą wiedzieć, do kogo one trafiają albo do kogo powinny trafić. Chodzi tutaj o płeć, o wiek, o zainteresowania czy nawet wyznawane wartości. Chociażby dlatego, by wiedzieć, w jaki sposób konstruować swoje kampanie reklamowe i na jakiej zasadzie budować marketing. Inne przykłady, no to ktoś od H R-u czy doradztwa zawodowego, jest, jest bardzo dużo wbrew pozorom. O, a teraz u-, uwaga, zatrzymajcie się na chwilę, bo, bo muszę puścić taką super wyniosłą muzykę, bo to, co powiem, będzie ło. No bo ja akurat traktuję ten kierunek jako swego rodzaju poszerzenie horyzontów, które pozwalają mi zrozumieć otaczający mnie świat, a przynajmniej jego część, czyli świat społeczny. A przecież jesteśmy członkami społeczeństwa, ze społeczeństwem mamy do czynienia na co dzień, człowiek jest zwierzęciem stadnym. I nie da się temu zaprzeczyć, jak bardzo nie zapieralibyśmy się rękami i nogami, jak bardzo nie chcielibyśmy być całkowitymi indywidualistami, to pełna autonomia jest prawie że niemożliwa. Zastanówcie się chociaż na chwilę, z iloma osobami utrzymujecie relacje i od ilu osób jesteście zależni. I szczerze mówiąc, tylko po tym jednym semestrze czuję się tak tyci, tyci troszeczkę mądrzejszy. Wtedy, kiedy nie powinienem wartościować, to po prostu tego nie robię. Bardziej przyglądam się ludziom. Dostrzegam inność i tego, jak naturalny jest fakt występowania różnorodności na świecie. O, i teraz ktoś powie, <laughs> to fajne, fajne lewackie studia wybrałeś. Co jeszcze? Sierp i młot? Pewnie wytatuowałem sobie, nawet pokażę. Mam też większą potrzebę weryfikacji źródeł wiedzy. Czuję się dużo bardziej świadomy. I mam jeszcze za małe zaplecze, żeby udawać jakiegoś eksperta, ale staram się co jakiś czas przemycać już tę wiedzę, którą e, nabyłem chociażby w materiałach na T V Gry. No bo przecież w gry stworzone przez ludzi grają także ludzie. O wow! Kim oni są? Dlaczego grają? Czy można ich jakoś sklasyfikować? Wow! W mojej głowie rodzi się tyle różnych pytań. To wszystko można zbadać. Socjologia nie jest też kierunkiem łatwym, jakby mogło się wydawać, czy na podstawie tego, co mówią inni, którzy nigdy tego nie studiowali albo mieli kurwa jeden przedmiot na studiach, yy, socjologia i e, siema, wiem wszystko o socjo. Jakby nie mam takiego osobistego porównania, bo to jest pierwszy kierunek, który studiowałem, ale są u mnie na roku osoby, które studiowały już wcześniej coś innego i z tego, co z nimi rozmawiałem, to często bywało, że to, co studiowali wcześniej, było łatwiejsze. W ogóle jakby kierunki e, Nauki społeczne nie są, nie są łatwymi kierunkami. To nie jest właśnie do końca nawet kierunek humanistyczny, to po prostu nauki społeczne. Ciekawostka branżowa, August Comte, który jest jakby jednym z prekursorów socjologii, bardziej postrzegał socjologię jako naukę, która ma bardzo dużo wspólnego z naukami przyrodniczymi. Właściwie rozpatrywana była ona w takich samych kategoriach, czyli procesy, które zachodzą w społeczeństwie, mogą być badane e, zupełnie tak samo jak procesy fizyczne na przykład, czy chemiczne. Zresztą już po pierwszej sesji wykruszyła się masa osób i tak, pewnie wśród nich były osoby, które stwierdziły, że to nie jest totalnie ich kierunek, no ale też cała masa osób nie zdała. No sam się tego uczyłem, na szczęście zdałem wszystko za pierwszym, ale materiał wcale nie był taki łatwy. I bardzo mnie denerwuje też forsowanie niektórych kierunków jako tych jedynych słusznych, albo rozpatrywania innych jedynie pod kątem użyteczności i praktyczności. I chyba tak samo denerwuje mnie roszczeniowa postawa ludzi, którzy skończyli jakiś kierunek i liczą, że, że praca dosłownie spadnie im z nieba. No bo przecież to tak działa. Skończę studia i od razu pyk, mam pracę. Jasne, że kierunki techniczne czy informatyczne znacznie zwiększają szanse na znalezienie pracy w zawodzie. To ze względu na zapotrzebowanie na rynku pracy ciągle stymulowane przez rozwój technologiczny czy infrastruktury. I to się raczej prędko nie zmieni. Ej, ale hej, powiem tutaj ci super też ważną i mądrą e, mądrość mądrą. Nie każdy musi być programistą. Chociaż szczerze mówiąc, trochę zazdroszczę ludziom, którzy studiują kierunki techniczne, jeszcze w dodatku bardzo to lubią. No to jakby pozwala im być troszeczkę spokojniejszym o swoją przyszłość. Ale wciąż niczego ci to nie gwarantuje. W dzisiejszych czasach nic niczego ci nie gwarantuje. I zupełnie nie licz na to. Studia niczego ci nie gwarantują. Nie każdy też musi iść na studia. Dla niektórych to będzie zupełna strata czasu. Jeśli jednak bardzo chcesz iść na kierunek pokroju filozofii, psychologii, socjologii, kulturoznawstwa, nie wiem, filologii angielskiej, to stary. Nie ma problemu, tylko pamiętaj, że będziesz musiał się wykazać bardzo dużą elastycznością, pomysłowością, kreatywnością, jeżeli w przyszłości będziesz chciał w jakiś sposób z tego żyć. Oczywiście nie ma takiego zawodu jak socjolog czy filozof, ale są to dziedziny, które można wykorzystać na rozmaite sposoby, bardzo często na pośrednie sposoby. No a w międzyczasie trzeba szukać własnych dróg, próbować różnych pomysłów i ciągle mieć na uwadze, że czas ucieka. Warto też mieć plan B po prostu, żeby nie zostać z ręką w nocniku. Tak więc ostatnia myśl na dziś. Studiuj zupełnie to, co chcesz. Ale nie bądź przy tym roszczeniowy. Studia nie są po to, żebyś miał pracę. Studia mają ci pomóc zdobyć wiedzę. A jak ją wykorzystasz, to twoja rola.